Lustro przemian. W odległym zakątku świata, gdzie granice między widzialnym a niewidzialnym były cienkie jak pajęcza nić, żyła kobieta imieniem Oltie. Była cicha, lecz w jej oczach lśniła głębia, której niewielu potrafiło sprostać. Oltie nosiła w sercu nieustające pytanie.
Kim jestem w obliczu nieskończoności?
Wśród drzew starego lasu, który otaczał jej dom, stała zapomniana świątynia z czarnym lustrem, które ponoć odbijało nie tylko to, co widzialne, ale i to, co ukryte. Mieszkańcy wioski mówili, że lustro zna duszę tych, którzy mają odwagę spojrzeć w jego tafle. Jednak przestrzegali, że spojrzenie w lustro wymaga odwagi i gotowości na przemianę, bo odbicie mogło zburzyć wszystko, co człowiek o sobie wiedział. Pewnej nocy, kiedy księżyc oświetlał las srebrnym światłem, Oltie poczuła, że czas się zbliżył. Zabrała lampien, wzięła głęboki oddech i ruszyła ku świątyni. Gdy weszła do środka, cisza była niemal namacalna. Lustro stało w cieniu, jego powierzchnia matowa i cicha, jakby czekało.
Kim jesteś, Alteo?
Zapytało lustro, zanim zdążyła spojrzeć. Jego głos był jak szept wiatru.
Jestem tym, co pragnę odnaleźć.
Odpowiedziała, choć jej głos drżał. Gdy spojrzała w taflę, zobaczyła nie swoje odbicie, lecz labirynt. W jego centrum stał ogromny kryształ, który pulsował światłem. By dojść do niego, musiała przejść przez różne bramy. Każda brama była strażnikiem jej dawnych więzów. Jedna przypominała jej lęki, inna dawne rany, kolejna osoby, które ją zdradziły i przyciągały swoim fałszywym światłem. Każda brama miała klucz, ale klucze znajdowały się w niej samej. Aby przejść przez bramę lęków, musiała spojrzeć na swoje cienie z miłością i zrozumieniem, wiedząc, że wiele z nich powstało jako tarcza w obliczu fałszu i niesprawiedliwości. Nie odrzucała ich, lecz przekształcała w siłę, która ją chroni i prowadzi ku prawdzie. Aby otworzyć bramę zdrad, musiała wybaczyć sobie, że pozwoliła na zranienie. Każdy krok w labiryncie był bolesny, lecz za każdym razem czuła, jak staje się lżejsza, jakby zrzucała dawno zbędny ciężar. Gdy dotarła do kryształu w centrum labiryntu, usłyszała ponownie głos lustra.
Oto twoja prawda. Zobacz, kim jesteś, gdy zrzucisz wszystko, co cię ogranicza.
Kryształ rozbłysnął jasnym światłem, a Oltie ujrzała w nim siebie, nie taką, jaką była, ale jaką mogła być. Była jak drzewo, głęboko zakorzenione w ziemi, ale sięgające gałęziami gwiazd. Była czysta, wolna i pełna mocy.
Światło kryształu wypełniło jej serce, a labirynt zniknął. Gdy otworzyła oczy, zorientowała się, że znów stoi przed lustrem. Tym razem jednak tafla była klarowna, a odbicie pokazywało ją taką, jaką naprawdę się stała, silną, spokojną i harmonijną. Po raz pierwszy czuła, że nie musi niczego udowadniać ani szukać. Wszystko, czego potrzebowała, zawsze było w niej. Kiedy Oltie wróciła do wioski, ludzie zauważyli zmianę. Ci, którzy kiedyś karmili się jej energią, przestali ją zaczepiać, jej światło było zbyt silne, by mogli je ukraść. Inni, pełni szacunku i podziwu, zaczęli przychodzić, prosząc o rady. Oltie wiedziała jednak, że nie każdy był gotowy na prawdę lustra. Dlatego świątynia pozostała ukryta, a ona sama stała się strażniczką, przypominając ludziom, że każda prawdziwa przemiana zaczyna się w sercu.